Przed przystąpieniem do badania należy probówkę oraz strzykawkę minimum 3 razy wypłukać w badanej wodzie. Skala barwna podzielona jest na górną i dolną. Na górnej mierzymy pH w zakresie od 4,5 do 9,0, natomiast na skali tej na dole mierzymy pH w zakresie 6,0 do 8,0. Butelka z odczynnikiem do mierzenia pH w granicach 6 do 8,0. Odczynnik w drugiej butelce służy do mierzenia pH w zakresie od 4,5 do 9,0. Do probówki nalewamy 5 ml badanej wody. Biorę butelkę z odczynnikiem do badania wody pH w granicach 6,0-8,0. Wlewam 3 krople odczynnika, następnie mieszam fiolkę i przystępuję do sprawdzania pomiaru. Porównujemy kolor, jaki uzyskaliśmy, z skalą barwną zamieszczoną w Aquateście. W naszym wypadku wynik wynosi 6,4.